O, dzień dobry. W najbliższej przyszłości należy się spodziewać, że zrobię, nie wiem, będę ogarniać te oczko wodne, bo jest trochę zaniedbane. No to jakieś roślinki jeszcze, jak jeszcze jakieś sadzonki, jeszcze jakieś tu do zreanimowania stoją, jakieś sadzoneczki jeszcze czekają na szklarnię, aż skończę. O, tamtą, tam będzie szklarnia, tam będą roślinki rosły. Te, które tutaj mam, trochę późno jest, ale taki późny rok. No i te bajoro trzeba będzie ogarnąć, bo na razie wygląda trochę słabo. Trzeba będzie tu pokosić część roślin, pójdzie do wywalenia. No i trochę to ogarnąć. Trochę tutaj za, za gęsto jest. Niektóre roślinki w wodzie tutaj przez, o, tak jak ta, przysłaniają tutaj nam ten widok. Także bajoro trochę straszy na razie. No i trzeba będzie ruszyć znowu wodospadzik, bo chwilowo nie działczy. Wyłączony. O, tam rośliny pływają. Tak myślę, a może spuszczę trochę wody. Zobaczymy, co tam żyje. Czy są raki? Raki są, ja widziałem niedawno. Ale czy są małże? A tego nie mam pewności. Jest tu jakaś rybka, złota orfa pływała jeszcze niedawno. Także, także, także się będzie działo. No. To zapraszam.